Dzień dobry, ja wiem, że do końca roku zostały jeszcze 2 miesiące, nie jestem amebą kalendarzową, ale listopad i grudzień będą u mnie bardzo intensywne, dlatego Ulubieńcy 2024 przychodzą 2 miesiące wcześniej. Jeśli Wy też uważacie, że na takie podsumowania wcale nie jest za wcześnie, to po pierwsze swoje polecajki dawajcie w komentarzach, a po drugie, jeżeli macie ulubieńców w kategorii dobrych jakościowo t-shirtów, to to jest coś, czego ja szukam, szukam i nie mogę znaleźć i potrzebuję rekomendacji, także proszę zostawiać w komentarzach. Lecimy od razu z grubej rury. Pierwszy ulubieniec to są, uwaga, moje leki na depresję, ponieważ znowu biorę leki. Miałam chwilowy kryzys, trochę Wam opowiadałam o moim epizodzie depresyjnym, ale nie za dużo. Ogólnie wtedy jeszcze przyszła taka fala deszczu, zachmurzenia tutaj w Genui. Przez chyba 3 tygodnie nie widziałam słońca, po prostu wszystkie czynniki się złożyły na to, żebym się czuła jak najgorzej i nie chciała wychodzić z domu. Ale przetrwałam i zrobiłam sobie też wycieczkę do Polski na kilka dni. Nie tylko po to, żeby się właśnie spotkać ze znajomymi, ale też dlatego, że umówiłam sobie wizytę u psychiatry. Bardzo się chciałam spotkać fizycznie, tak w cztery oczy, bo mam wrażenie, że przez internet nie wszystko można tak dobrze zakomunikować, no i też się nie widzi do końca tego języka ciała i tak dalej, więc wolę fizycznie być, przynajmniej na niektórych wizytach. I wróciłyśmy do leków, nie konkretnie takich, jakie brałam wcześniej, ale do pewnych modyfikacji, także jestem bardzo zadowolona. Ja przestałam brać antydepresanty na początku tego roku, ponieważ ten lek konkretny, który ja brałam, miał w swoich skutkach ubocznych ataki padaczki i ja miałam takie dwa w trakcie brania tego leku i być może to było z nim związane, być może zupełnie była inna przyczyna, ale no zdążyło mnie to przestraszyć, a miałam mieć w marcu moją operację nosa, więc postanowiłam, że dla własnego bezpieczeństwa i spokojnej głowy po prostu chcę odstawić te leki, więc na początku roku przestałam je brać, no ale okazuje się, że mi się po prostu lepiej z nimi żyje i ja jestem totalną fanką leków, mimo że zanim w ogóle ich próbowałam, to miałam takie dość uprzedzone podejście, że o Jezu, jak potrzebujesz leków, to znaczy, że już sobie zupełnie nie radzisz, a wcale tak nie jest. Jeżeli jest coś, co może podnieść jakość waszego życia i szczególnie waszego zdrowia psychicznego, to ja jestem totalnie za. Moim drugim ulubieńcem będą książki, a w szczególności słuchanie książek, bo jestem wciągnięta na maksa i cały ten rok był u mnie pod znakiem słuchania książek. Mam wam do polecenia dwie książki, które przeczytałam w ciągu ostatnich 3 tygodni i to też bardzo dużo mówi, bo ja fizycznie nie mam w życiu czasu, żeby usiąść i przeczytać dwie książki, wiecie, papierowe, a jeżeli mam to na słuchawkach i mogę sobie słuchać idąc na zakupy, robiąc mój hot girl walk albo po prostu sprzątając chatę, to no jakoś tak samo wchodzi. Także mam Wam do polecenia dwie książki i obie znajdziecie w aplikacji BookBeat, bo to jest ponownie partner tego odcinka i w ogóle BookBeat, tę współpracę, to jest mój ulubieniec 2024. Oni regularnie do mnie wracają. Ja serio korzystam z tej aplikacji non-stop, to jest już chyba 5. albo 6. odcinek, w którym Wam polecam książki właśnie we współpracy z BookBeat. Uwaga, pierwsza pozycja must have totalny do przesłuchania. Jeżeli nie weźmiecie nic z tego filmu, nic w ogóle z tego całego kanału, to weźcie tę książkę. Pomoc domowa. To jest książka o dziewczynie, która się zatrudnia jako właśnie pomoc domowa u rodziny i po pewnym czasie w tym domu zaczynają się dziać dziwne rzeczy.
I ta książka jest napisana w tak genialny sposób, że jakieś 60% samej jakby pierwszej części tej książki to jest perspektywa naszej głównej bohaterki, ale potem jakieś następne 30% przełącza się perspektywa na zupełnie inną osobę i okazuje się, że te pierwsze strony, które przeczytaliśmy, wcale jednak nie było tak i chodziło jednak o coś innego i że jednak wcale nie wiedzieliśmy, co się działo. Jest to niesamowite, a potem na te ostatnie 10% te perspektywy się przeplatają i w końcu mają wspólny koniec. Zajebista jest ta książka i jeżeli się dopiero wkręcacie w słuchanie książek, to to śmiało może być Wasza pierwsza pozycja. Bardzo polecam, bo no gwarantuję, że się wciągniecie. Druga książka, którą skończyłam dosłownie tydzień temu, to jest Świąteczny dyżur i już Wam polecałam jedną książkę tego autora, czyli Będzie bolało. I te książki tak naprawdę mogłyby być jedną bardzo długą książką, bo są pisane dokładnie w tym samym stylu. Jeśli oglądacie na bieżąco moje materiały, to wiecie dokładnie, o czym mówię. To jest autor, który był lekarzem rezydentem, a teraz jest komikiem, no i autorem książek, ale on właśnie w taki bardzo zabawny, lekki sposób opowiada o takich dość ciężkich tematach, właśnie medycznych i no jest to idealnie moje poczucie humoru, także no ja uwielbiam. Jeśli Was skusiły moje propozycje, te dzisiejsze, ale też te na przestrzeni ostatniego roku, to z moim kodem macie 30 dni słuchania za darmo, 20 godzin. Wydaje mi się, że to jest taki spoko czas, żeby sobie właśnie przetestować, zobaczyć, czy to jest dla Was. Mój kod i link zostawiam Wam w opisie. Dziękuję BookBeat za kolejny odcinek zrobiony wspólnie i lecimy dalej z ulubieńcami. Numer 3, kategoria filmy i seriale. Po pierwsze serial The Resident. Jeżeli lubicie oglądać Doktora House'a albo New Amsterdam, to to Wam mega przypadnie do gustu. Jest to klasyczny pipeline pod tytułem młody lekarz rezydent przychodzi do szpitala, w którym jest już jeden lekarz, który jest wszechwiedzący i super cool i po prostu od tak sobie stawia diagnozy. No jest to zarąbisty serial, plus on ma to, co ja uwielbiam, czyli od cholery sezonów, długie odcinki i tych odcinków w jednym sezonie jest ponad 20 chyba, także no ja to bardzo lubię, bo mam wrażenie, że teraz seriale robią jeden sezon po 6 albo 8 odcinków i potem na następny sezon trzeba czekać 3 lata i to jest dla mnie beznadziejne. Ja chcę przywrócić seriale, które mają 20 odcinków w jednym sezonie i te sezony wypuszczają rok po roku. Obejrzeliśmy też Woman of the Hour, czyli nowy film Anny Kendrick, w którym ona jest reżyserem i jednocześnie gra główną postać. To jest film, który zrozumieją wszystkie kobiety, bo podobno mężczyźni totalnie gdzieś tam ten koncept im przeleciał nad głową i oni nie widzą w tym filmie, przynajmniej większość mężczyzn, o których słyszałam w internecie, nie widzą w tym filmie tych aspektów właśnie strasznych, a no to jest chyba ta część bycia kobietą, która jest dla nich niedostępna, że dla nas ten największy strach budzi właśnie to uczucie niepokoju, to uczucie, że jesteś w niebezpieczeństwie, mimo że się do końca nic nie stało jeszcze, ale masz takie że coś się może zaraz stać. Że to był bardzo dobry film, a z nowości obejrzeliśmy jeszcze The Substance, czyli coś, co ludzi bardzo obrzydzało, do tego stopnia, że ludzie podobno wychodzili z kin. Dla mnie, znaczy inaczej, tam były takie sceny, które były no bardzo takie, bardzo drastyczne, ale nie do tego stopnia, żeby gdzieś tam wyjść z kina czy coś w tym stylu. Wydaje mi się, że to było takie do przeżycia. Jedyne, czego nie mogę zrozumieć w tym filmie, to jest fakt, że ta aktorka, która grała tą starą wersję, była absolutnie przepiękna i moim zdaniem dużo lepiej wyglądała niż ta jej młoda, perfekcyjna wersja. Nie chcę za dużo mówić, żeby nie spoilerować, ale jeżeli oglądaliście ten film, to dajcie mi znać, czy też macie podobne odczucia. Jedna rzecz, którą już się podzieliłam w filmie, ale uznałam, że ona zasługuje na osobne wspomnienie, to jest aplikacja do robienia zdjęć tak jakby samowyzwalaczem. To jest aplikacja Lens Buddy i ona działa w ten sposób, że ustalacie sobie wcześniej, ile zdjęć ona ma Wam zrobić i co ile sekund będzie się robiło zdjęcie i ona po prostu robi Wam sesję zdjęciową. Możecie sobie postawić telefon, nie potrzebujecie do tego drugiej osoby. Wtedy tylko stajecie przed aparatem, robicie cokolwiek i macie zarąbiste foty. Ja zazwyczaj sobie ustawiam 50 zdjęć i żeby ta aplikacja mi robiła zdjęcie raz na sekundę i taka jedna runda mi często wystarcza, żeby znaleźć to takie idealne zdjęcie. A jak już zrobicie te zdjęcia, to potem macie takiego Tindera dla fot, że on Wam wyświetla Wasze zdjęcia i możecie im dawać łapkę w górę, łapkę w dół, a potem możecie na przykład posortować je, żeby te wszystkie zdjęcia, które mają łapkę w górę, Wam się zapisały do galerii. Kolejna rzecz, którą znalazłam na mojej bardzo krótkiej wycieczce do Polski, to są, uwaga, te plasterki na pryszcze. Wkleję Wam opakowanie, bo już dawno wyrzuciłam, a zostały mi dosłownie dwa. Powiem Wam, że od kiedy odkryłam te plasterki, to zdałam sobie sprawę, że te, których używałam wcześniej, a używałam wielu, w ogóle nie spełniały swojej roli. To jest mój totalny hit, jeżeli macie takie właśnie ropne pryszcze albo nawet takie podskórne po prostu gejzery, to wow. Moim kolejnym ulubieńcem jest journaling, ale taki bardzo brzydki, bo mam wrażenie, że odkryłam to o sobie w tym roku, że te zeszyty w kropeczki i piękne pastelowe markery to wcale nie jest dla mnie. I też czułam się trochę chyba przytłoczona tym, że te journale zazwyczaj są takie duże, w sensie jest w nich dużo miejsca do wypełnienia, więc przerzuciłam się na takie zeszyty. One są z Tigera, są mega tanie, są sprzedawane w 3 pakach, no i są cieniutkie. Także ja już przebrnęłam przez 4 takie, to jest mój czwarty i naprawdę uwielbiam. Ja w nich piszę taką po prostu ścianą tekstu, jak się gdzieś pomylę, to nie próbuję tego naprawiać, korektorować, po prostu lecę dalej i przez to, że też nie pomijam linijek, piszę linijka pod linijką, w sensie kratka pod kratką, to nawet takie długie wywody gdzieś tam mi zajmują maksymalnie 2 kartki i to mi się mega sprawdza. I przez to, że samo założenie jest takie, że ten zeszyt będzie po prostu brzydki i pomazany i tak dalej, to zdejmuje ze mnie całą presję i sprawia, że piszę bardziej regularnie. Odkryłam też w tym roku mój biżuteryjny uniform, czyli taką neutralną biżuterię, której praktycznie z siebie nie zdejmuję i to mi mega ułatwia życie.
Ten łańcuszek, jeżeli jesteście na bieżąco z moim kanałem, to widzicie na mnie chyba już od 2 lat, non-stop, prawie w każdym filmie. To jest mój absolutny ulubieniec, on jest z marki Kopi i no kocham go. Jest bardzo taki neutralny, że pasuje mi do wszystkiego, nie rzuca się jakoś super w oczy, ale jednak jest tym dodatkiem, który gdzieś tam wnosi ten outfit na odrobinkę wyższy poziom, a oprócz tego, słuchajcie, kolczyki. I to jest no strasznie głupie z mojej strony, ale ja nie potrafię na siebie, a szczególnie na właśnie takie pierdółki jak kolczyki, nie potrafię wydawać dużych ilości pieniędzy. Nawet nie dużych ilości pieniędzy, ale po prostu jakiejkolwiek większej kwoty. Mogę sobie kupić kolczyki z H&M-u, ale żeby pójść do jubilera i kupić najprostsze kolczyki, tylko po prostu złote, no to nie mogę się zmusić. I w końcu mój partner uznał, że już ma dość tego, że na przykład ja marudzę, że mi tam jakiś kolczyk ucho zafarbował na zielono, albo że no po prostu bolą mnie uszy. I jak przechodziliśmy koło Pandory, to powiedział: chodź, znajdziemy Ci kolczyki takie, jakie chcesz, tylko żeby nie były z jakiegoś shitowego materiału, na który pewnie masz uczulenie. I faktycznie to była kwestia materiału, bo te kolczyki absolutnie w żaden sposób nie podrażniają mi uszu i tak dalej. I ja je zdjęłam tylko raz, od kiedy je dostałam i żeby je wyczyścić, a tak to wszystko w nich robię, w ogóle ich nie czuję i mega mi się to podoba, że wreszcie mogę zacząć nosić kolczyki, one są taką właśnie częścią mojego outfitu. Wydaje mi się, że jak już się ma kolczyki i naszyjnik, to to jest takie, no wiecie, tak dopełnia każdy outfit. Nie mogłabym nie wspomnieć w tym filmie o mojej operacji nosa, bo tak jak Wam mówiłam, że właśnie nie potrafię do końca wydawać pieniędzy na siebie, to chodziło mi o rzeczy materialne, a nad tym nosem zupełnie się nie zastanawiałam. To była największa suma, jaką wydałam w życiu, no bo wiecie, ja nie mam mieszkania, nie mam auta, nie miałabym na co wydawać takich pieniędzy, ale gdybym wiedziała przed operacją, że taki będzie efekt, to myślę, że na spokojnie mogłabym zapłacić 2 razy więcej. To było spełnienie moich marzeń, a ten nos nawet nadal nie jest w swojej finalnej formie. Dalej jest tam trochę podpuchnięty, wszystko się jeszcze kształtuje i będzie się pewnie kształtowało przez następne pół roku, ale porównując do tego, co było właśnie pół roku temu, no to ten czubek na pewno sporo opadł i wtedy teraz jest taki właśnie idealnie prosty, ale lekko zadarty na końcu. Ja jestem po prostu zakochana w tym efekcie, ale też zdałam sobie sprawę ostatnio, robiąc jakieś foty do filmu, że tak dużo więcej moich zdjęć mi się podoba, że wiecie, że mam jakieś zdjęcie z zaskoczenia albo zdjęcie, na którym zmieniam pozę, więc gdzieś tam no, wyglądam głupio, ale dużo więcej niż wcześniej moich zdjęć mi się podoba. Ten nos mi dał taką zupełnie inną perspektywę patrzenia na siebie, też przez to, że te początki były ciężkie, ja byłam bardzo posiniaczona, bardzo spuchnięta i jak te siniaki znikały i ta opuchlizna mi znikała z twarzy, to tak jakbym totalnie widziała swoją twarz na nowo. No nieważne, pewnie się pojawią komentarze, że o Jezu, ale ona jest próżna, ale ona jest pusta, mówi o body positivity, a sobie robi nos. No i powiem Wam, że ja jestem tak szczęśliwa z tym nosem aktualnie, że już mi to nic nie robi. A to była rzecz, o którą się martwiłam przed operacją, właśnie ten odbiór i ten hejt, który przyszedł, ale Ja byłam od początku tak zakochana po prostu w tym efekcie i byłam tak szczęśliwa, że to zrobiłam, że zupełnie to po mnie spłynęło. Nigdy nie byłam przeciwna operacjom plastycznym pod warunkiem, że się je robi bezpiecznie i się ma dużo wiedzy i się robi dużo researchu przed, też wybierając osobę, która Wam ten zabieg będzie przeprowadzać i że się nie przegina w żadną stronę. Także ulubieniec 2024. Z ulubieńców makijażowych mogłabym powiedzieć, że ten korektor, bo go używam od początku liceum, czyli już prawie 10 lat. Jak ja to policzyłam? Jak się jest w liceum, to się ma 15 lat w pierwszej klasie? Ja miałam chyba 15 lat, no bo jestem z grudnia. Czyli 9 lat. Strasznie dużo. Miałam z nim kilka razy falling out, kiedy testowałam inne nowości, ale ostatecznie zawsze wracamy do siebie i no od lat mówię, że to jest najlepszy korektor ever, ale no już Wam o tym mówiłam tyle razy, że to by było głupie, żeby to polecać, więc polecę Wam mojego świętego grala, jeżeli chodzi o gąbeczki, który kosztuje dużo mniej niż te wszystkie beauty blendery. Słuchajcie, szczególnie w kolorze niebieskim Wam polecam, bo ja zawsze kupuję niebieskie. To są gąbeczki z Hebe i specyficznie te w tym takim klasycznym kształcie, bo próbowałam jednej takiej ściętej i mam wrażenie, że ona miała tak odrobinkę inną strukturę i już mi to nie pasowało. Także teraz sobie kupiłam akurat brązową, bo nie było niebieskich. Kupiłam sobie na zapas, jak byłam w Polsce, ale na pewno jak przyjdę na święta, to sobie uzupełnię moje zapasy. To są najlepsze gąbeczki ever. No i moim ostatnim ulubieńcem będzie oczywiście moja nowa strona internetowa i mój nowy e-book na temat intuicyjnego odżywiania, a nawet nie same te rzeczy, tylko proces ich powstawania. Tak, moim ulubieńcem jest proces nauki nowych rzeczy, co jest dla mnie bardzo dziwne, bo jako perfekcjonistka nie cierpię tego zazwyczaj, bo ja nie lubię się mylić, a wiadomo, że jeżeli robisz coś po raz pierwszy, no to to nie będzie dzieło Twojego życia. Oczywiście jak się uczysz, to będziesz się uczyć metodą prób i błędów, a ja nienawidzę się mylić, nienawidzę popełniać błędów, nienawidzę czegoś nie umieć, nie rozumieć, ale bardzo chciałam ten projekt zrobić i zrobić go sama i jestem z niego mega dumna, także jeżeli jesteście zainteresowani w ogóle tematem jedzenia intuicyjnego, no to odsyłam Was do tego e-booka, ale też do mojego poprzedniego filmu. Dobrze, to tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeżeli dotrwaliście ze mną do tego momentu, to zostawcie w komentarzu emotkę lamy. No i w komentarzach czekam też na Waszych ulubieńców, przynajmniej do tego momentu roku. Jak zawsze widzimy się codziennie na Instagramie i na TikToku, a na YouTube mam nadzieję, że już niedługo. Bye!